Dzień dobry. Niedawno stuknęło mi 1000 subskrypcji, co w standardach YouTube'a wydaje się być niewielką liczbą, ale dla mnie jest to po prostu Mount Everest mojej działalności i zaczynając gdzieś tam skrycie marzyłam, że dobiję do tej liczby, ale tak naprawdę nie do końca wierzyłam w to, że się uda, ale się udało i z tego miejsca gorąco chciałabym Wam wszystkim podziękować za to, że jesteście, że oglądacie, że piszecie komentarze, że dajecie łapki pod filmami. Naprawdę ogromnie to doceniam i w związku z tym na 1000 subów chciałam przygotować jakiś specjalny odcinek i bardzo długo myślałam o tym, co to może być i finalnie stanęło na tym, że dzisiaj będziecie oglądali materiał na temat, do którego zrobiłam największy research w całym swoim życiu, bo dotyczy on Cecca del Caravaggio i był tematem mojej pracy licencjackiej. Na zebranie materiałów do tego poświęciłam prawie rok swojego życia, wydałam kupę pieniędzy na ściągnięcie książek łącznie z 8 krajów. Książki były w 4 różnych językach, ja mówiłam w 2 z tych języków, więc zaangażowałam w to mnóstwo <laughs> moich znajomych i w ogóle wszystkich. I dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami wnioskami, do jakich doszłam przy okazji pisania tej pracy. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i choć trochę przybliży Wam postać Cecca del Caravaggio, który jest kompletnie pomijany, bo nie oszukujmy się, nie miał większego znaczenia, ale prawdopodobnie był jedynym uczniem Caravaggia. Na początek krótki fact check, kim był Cecco del Caravaggio. I nie wiem, właściwie to nikt nie wie tak do końca, kim on właściwie był. Jedyne, co wiemy na pewno, to to, że miał na imię Francesco i przez parę lat mieszkał z Caravaggio. No i tutaj rozpoczyna się szeroka dyskusja, skąd on pochodził. Najczęściej poruszane głosy są takie, że był Włochem i pochodził z rodziny Buonelli w Bergamo i właśnie z tym nazwiskiem dzisiaj jest utożsamiany, ale nie ma tutaj stuprocentowej pewności, ponieważ z początków XVII wieku zachowały się jedynie nieliczne dokumenty i jednym z nich są dokumenty z procesu Agostina Tassiego, o którym wspominałam przy okazji odcinka o Artemizji Gentileschi. W każdym razie Tassi wspomina tam swoją pracę z 1613 roku, przy której współpracował z różnymi malarzami, w tym kilkoma Francuzami, i jednym z nich był Francesco zwany Cekkiem od Caravaggia. I prawdopodobnie jest to ten sam Cecco del Caravaggio, o którym my tutaj dzisiaj będziemy rozmawiać. A właściwie o którym ja będę mówić. Właściwie nikt nie próbuje wytłumaczyć, w jaki sposób on się znalazł w Rzymie i trafił do Caravaggia. Jednym z bardziej potwierdzonych głosów jest natomiast to, że był on modelem do Amora Zwycięskiego, ponieważ już w XVII-wiecznych przykładach pojawiają się informacje o tym, że Caravaggio ten obraz malował z modela i za modela służył mu 12-letni chłopiec, z którym mieszkał.
Na podstawie interpretacji Amora jako Cecca del Caravaggio badacze zaczęli doszukiwać się podobieństwa tej twarzy w innych obrazach Caravaggia i zaskakująco znaleziono ich bardzo dużo. Jedne są bardziej przekonujące, inne, jak to bywa, troszeczkę mniej. Jednak moim zdaniem przynajmniej 3 bądź 4 to na pewno jest ten sam chłopak, a biorąc pod uwagę, w jakich latach powstawały te dzieła, można śmiało stwierdzić, że Cecco nie przebywał w domu Caravaggia okazjonalnie, ale jednak mieszkał z nim przez kilka lat. Również to, że panowie mieszkali razem, potwierdzają spisy kościelne sporządzone w 1605 roku, co sprawia, że raczej dosyć dobrze mamy udokumentowany fakt, że Caravaggio z kimś mieszkał i prawdopodobnie ten ktoś był jego uczniem, ale jednocześnie nie mamy żadnego potwierdzenia, że jest to właśnie ten Cecco. I tutaj wchodzimy w głębszą analizę, ponieważ jego pseudonim, czyli Francesco detto Cecco del Caravaggio, znaczy w dosłownym tłumaczeniu Francesco zwany Cecco od Caravaggia. I część badaczy twierdzi, że to od znaczy dosłownie, że był jego uczniem, dlatego od Caravaggia, bo jeżeli mistrz potrzebował czegoś załatwić, posyłał Cecca i on się przedstawiał jako ten Cecco od Caravaggia i że przyszedł załatwić coś dla mistrza. Jednak chodzą też pogłoski, że to od nie oznacza jedynie ich formalnych zażyłości, ale jest takim dosłownym znaczeniem, że on jest od niego, tak jak są ludzie w parach i mamy kogoś tam od kogoś tam, na przykład ta Monika od Piotra, sugerująca, że ci ludzie są ze sobą w związku i tak samo mogłoby się to tutaj odnosić do Cecca i Caravaggia. W żaden inny sposób nie zostało to potwierdzone, a jedyny dokument, który mówi o ich stopniu zażyłości, określa tę relację słowem garzone, które może oznaczać zarówno przyjaciela, kochanka, ucznia, jak i naśladowcę, więc tak naprawdę niczego nam to nie rozjaśnia, chociaż może jednocześnie być podstawą do tego, że akurat w tym kontekście wszystkie znaczenia zostały wykorzystane. Jedyną potwierdzoną pracą Cecca del Caravaggio jest Zmartwychwstanie, obecnie przechowywane w Chicago Art Institute. Jednak ponownie nie mamy również pewności, że obraz, który utożsamiamy dzisiaj z Ceckiem, jest jego autorstwa. W dokumentach rodziny, która zamówiła ten obraz, pojawia się informacja, że dzieło o takim tytule zostało stworzone przez Cecca del Caravaggio. I opis tego dzieła odpowiada temu obrazowi, który znajduje się w chicagowskich zbiorach. Dwa kolejne obrazy, które najczęściej przypisuje się Ceccowi, to Wypędzenie kupców ze świątyni oraz Chrystus upadający pod krzyżem. Pomiędzy tymi dwoma i Zmartwychwstaniem badacze doszukują się wielu formalnych podobieństw, jak sposobu kładzenia farby, oddawania dramaturgii, użytej palety barw czy emocji na twarzach postaci. Pozostałe prace obecnie uważane za te autorstwa Cecca del Caravaggio Zostały mu przypisane na podstawie licznych podobieństw pod względem formalnym, jednak nie ma tutaj pewności ani też właściwie dokumentacji, że jakkolwiek powinny one do niego należeć ze stuprocentową pewnością. I tak samo jest w przypadku obrazu przedstawiającego męczeństwo świętego Sebastiana ze zbiorów Muzeum Narodowego w Warszawie, który stricte był tematem mojej pracy, ponieważ monograficzne opracowanie tego dzieła właśnie leżało w moim zakresie badań i ja w swojej pracy skupiłam się na tym, żeby udowodnić, że ten obraz należy do kogoś z bardzo bliskiego kręgu Caravaggia, a ponieważ z braku innych kandydatów musi to być Cecco del Caravaggio. Ponieważ we wcześniejszej dyskusji brano pod uwagę, że autorem tego obrazu jest Valentin da Boulogne lub Bartolomeo Manfredi. Ja się z tą teorią nie zgadzam, ponieważ według mnie ten obraz jest podobny do obu tych panów, bo jest caravagionistyczny, a jak wiadomo wszyscy oni malowali dosyć podobnie. Jednak zagłębienie się tutaj w głębszą warstwę tych obrazów sprawia, że moim zdaniem więcej jest różnic niż podobieństw, a znaczne różnice widoczne są pomiędzy tym obrazem a tym, co tworzył Caravaggio. <laughs> Już widzę, że się podekscytowałam i przyspieszyłam moje tempo mówienia na maksa, przepraszam, już zwalniam. Więc po pierwsze, skupiłam się na tym, żeby udowodnić podobieństwo warszawskiego obrazu z obrazem z Chicago, ponieważ jest to jedyny obraz, co do którego mamy pewność, że jest to Cecco, więc moim zdaniem zasadne wydawało się porównanie tych dwóch obrazów i wskazanie na to, że jest między nimi znaczne podobieństwo. I choć oczywiście różnią się one między sobą kompozycją czy kadrem chociażby, to wchodząc w warstwę szczegółów, faktycznie tych podobieństw dopatrzyłam się wielu, chociażby w twarzach postaci, w sposobie malowania tkanin, piór czy fałd. I moim zdaniem to wystarczyło, aby z pewną dozą prawdopodobieństwa stwierdzić, że te obrazy mogły wyjść spod pędzla jednego artysty. Jednak to nie koniec i analizowałam konkretne detale płótna z warszawskich zbiorów z różnymi subiektywnie wybranymi płótnami zarówno Caravaggia, jak i Bartolomea Manfrediego. Praktycznie twórczość Valentina da Boulogne odrzuciłam, ponieważ już w latach 60. ubiegłego wieku praktycznie odrzucono to, że on mógłby być autorem, więc ja również się na tym nie skupiałam i zajęłam się tymi bardziej współczesnymi doniesieniami na ten temat. Bazując na tych porównaniach doszłam do wniosku, że zarówno sposób nakładania farby, jak i sposób wkładania tkanin, oddania metalowej warstwy zbroi, czy sposobu oddawania detali jak pióra, czy włosy, brody, znacznie się różnią pomiędzy tymi obrazami. Jednak temu, co przypisywane jest Ceccowi, znacznie bliżej jest do tego, co stworzył Caravaggio. Jednak moim zdaniem jedną z najciekawszych rzeczy, którą można zaobserwować na tym obrazie, a właściwie nie można, jest to, że pod tym, co widzimy dzisiaj, znajduje się spodnia warstwa, która została zamalowana. Niestety nie udało się ustalić, na jakim etapie, jednak prawdopodobnie na dosyć wczesnym etapie tej pracy. Do odkrycia tej warstwy dotarł Mateusz Jasiński przy okazji pracy nad projektem Technika i technologia Caravagionistów na podstawie zbiorów polskich.
Gorąco polecam wszystkie jego ustalenia na ten temat, są naprawdę rewelacyjne i zrobił kupę dobrej roboty. Ale to, co z jego ustaleń interesowało mnie najbardziej, to to, co on tam odkrył. I tak naprawdę odkrył dwie rzeczy. Że w pierwotnej wersji tego płótna święty Sebastian nie był świętym Sebastianem, a Jezusem, prawdopodobnie ukazanym w scenie biczowania. Dodatkowo jeden z oprawców, którego widzimy, ten w turbanie, początkowo patrzył się na widza. I choć w obecnym kształcie obrazu na scenie męczeństwa świętego Sebastiana tego mężczyznę interpretujemy po prostu jako jednego z oprawców, to w momencie, gdy ta scena przedstawiałaby rzeczywiście biczowanie, tego mężczyznę można by interpretować jako Piłata, który wyzywająco patrzy się na nas jako na widzów, że to my Jezusa skazaliśmy na to, co się z nim później działo. Co ciekawe, część obrazu, która obecnie jest świętym Sebastianem, jest malowana w zupełnie inny sposób niż malowane są pozostałe postacie, co nasuwa mi pewien wniosek, że warstwa stworzona wcześniej do przedstawienia sceny biczowania była malowana w inny sposób niż ta warstwa wierzchnia, przez co nałożona przez Cecca warstwa wierzchnia przedstawiająca już męczeństwo świętego Sebastiana naturalnie musiała wyglądać inaczej, ponieważ przebijały spodnie warstwy, przez co kolory i różne efekty światłocieniowe, które malarz uzyskał, nie wynikały do końca z jego posługiwania się pędzlem, ale z tego, co naturalnie wynika z atutów podmalówki. I tutaj nasuwa się kolejny wniosek. Jeżeli to Cecco byłby autorem tej podmalówki, to bez problemu byłby w stanie odtworzyć takie same efekty na pozostałej części obrazu. Jednak tak się nie stało i one formalnie się pomiędzy sobą różnią. To są naprawdę niewielkie niuanse, ale jednak spędziłam nad tym obrazem rok. Oglądałam go naprawdę milimetr po milimetrze i ja te rzeczy widzę. Niemniej jednak to wszystko nasuwa wniosek, że spodnią warstwę stworzył ktoś inny niż sam Cecco, a on, będąc mniej sprawnym malarzem, nie był w stanie odtworzyć tego na pozostałej części płótna, którą już tworzył samodzielnie. Moja interpretacja tego, kto stworzył spodnią warstwę, wydaje mi się być oczywista, ale ją tutaj przemilczę, ponieważ to nie są żadne ustalenia, jedynie moje domysły i to, co bym chciała, żeby tam było, a niekoniecznie musi tak być. I z tą myślą zostawiam Was, zachęcam do własnego poszukiwania, zachęcam do zagłębienia się w ten temat, bo moim zdaniem jest on arcyciekawy. Zostawiam Wam w opisie mnóstwo linków na ten temat i zachęcam do dyskusji w komentarzach. To tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!